Podczas naszego wyjazdu do Norwegii mieliśmy trzy główne cele. Cel pierwszy: dojechać autostopem. Z tym nie było większego problemu. Co prawda był ten jeden raz, jak wróciliśmy z lodowca, a Julka zasnęła na kolanach i kompletnie nic a nic nie jechało. Ale udało nam się wypatrzeć ten jeden autobus, który przez niedziałający terminal wziął nas za friko, więc w sumie to win. Drugim celem było wejść na parę fajnych górek. Udało się, ale jedyne, na czym się zawiodłem, to nasza kondycja, bo była na tyle dziadowska, że na szlakach przeganiały nas najstarsze dziady, nawet te po 30. No i cel trzeci, a mianowicie operacja nagrać orkę. Dla tego przedsięwzięcia pojechaliśmy do Reine, gdzie spotkaliśmy Sondeja, który zapytał:
Co robicie jutro o 10:30?
I tak oto następnego dnia ledwo zipiącym Maviciem leciałem za Mikołajem i udało mi się uchwycić tą wesoło przemierzającą świat rodzinę orek. I to by było generalnie tak w skrócie z tą Norwegią. Fajnie było.